Oto co udało mi się znaleźć.
sto lat.
Oto najlepsze wyniki wyszukiwania. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. Okej, spróbuję coś dla ciebie zaimprowizować. Normalnie o tej porze,